Witam serdecznie wszystkie osoby urodzone pod znakiem Panny na czytaniu dla Was horoskopu, taroskopu, wróżby na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Wszystkie czytania roczne albo dotyczące kwartałów znajdują się w podcaście Rok dwa tysiące dwudziesty szósty. I moi kochani, tam już macie odnośnie roku tego, co to jest za rok, co on ze sobą przynosi i wnosi. My tu powiemy tylko króciutko, ale odsyłam Was, byście sobie tam odsłuchali. A mianowicie rok dwa tysiące dwudziesty szósty, kiedy sumujemy jego cyfry, wychodzi nam dziesięć. W tarocie dziesięć jest to koło fortuny. Co mamy tą kartę tutaj? Koło fortuny, które mówi o tym, że są zdarzenia życiowe, że koło obraca się o sto osiemdziesiąt stopni, dzieją się nowe rzeczy, nowe rzeczy z przeznaczenia dla nas i tutaj będą działały wpływy wyższe. Ale jak sumujemy dalej, mamy jeden, czyli kartę maga. Czyli masz wpływ na to, co się zdarzy. Los będzie ci posyłał okazje, zdarzenia, osoby, sytuacje, a ty możesz to wykorzystać lub nie. Pozytywnie wykorzystasz lub negatywnie. To od ciebie zależy. Powiemy, mag ma wszystkie atrybuty i to, w którą stronę pójdzie, wykorzystując swoją wewnętrzną magię, wewnętrzną moc, moc kreacji, zależy tylko od niego. To jest tyle w skrócie, jeśli chodzi o właśnie rok. Natomiast my tutaj mamy dodatkowe wróżby dla ciebie, bo ten rok dla wszystkich jest taki i w tym roku budujemy wszystko to, co będzie się działo u nas przez następne dziewięć lat. Ale my przejdziemy teraz do czytania tylko dla Ciebie. Oprócz Twojej wróżby mamy również dodatkowe czuje. Jak zawsze na kanale Wiedmiła Renata Gebo mamy czuje, czuje, czyli to, co Twoje serduszko czuje, Ci dyktuje, to są dodatkowe karty i Ty sam, słuchając swojej własnej intuicji, wybierasz. A do wyboru mamy jeden. Droga przeznaczenia, taka stara mapa. Dwa. Tajemnice odbicia. Trzy. Skarbiec obfitości. I cztery. Moc Feniksa. One sobie tu leżą, możecie patrzeć i wybierać. A my przechodzimy do pierwszego takiego mini rozkładziku. Są to trzy rozkłady, tak? Do pierwszego. Pierwszy, który mówi o tym, że jakie emocje głównie będą dominować w tym roku u Ciebie. To nie będzie codziennie, ale jak potem siądziesz w grudniu za rok, to powiesz, no faktycznie tego miałem najwięcej, czy miałam, droga panienko. A mamy tu kartę osamotnienie. Poczucie, że jakby jesteś opuszczony, opuszczona przez przyjaciół, przez ludzi, na których ci zależało, że tak naprawdę czujesz się samotnie, że brak ci czegoś, takiego powerka, ruchu, takiego mm, angażowania się w ważne sprawy. W pewnym sensie takie opuszczenie, zdradzenie, takie poczucie, że coś jest nie halo, jest mi samotnie, smutno, jest mi przykro, jestem przemęczona, zmęczona, mówię jako panna, tak, do znaku, także panowie nie obrażać się, przemęczona, zmęczona, czuję się samotna, samotny w tym wszystkim, tak? A machina czasu, być może właśnie na to samo poczucie, mamy kartę energetyki, ma wpływ machina czasu. Machina czasu to nic innego, to jest energia. To są sprawy, do których będziesz wracać, które w życiu już przechodziłeś, przechodziłaś. To takie sprawy, które już kiedyś się zadziewały. I jeśli dalej będziesz obierać ten sam kierunek działania, tą samą decyzję, to jeszcze bardziej będziesz pogrążać się w tym samym. Machina czasu to odziedziczone po przodkach jakieś y, wspomnienia w kodzie D N A, które będą mocno oddziaływać teraz na ciebie. Więc warto skorzystać z doświadczeń przodków i zrobić coś innego. To może wywołać u ciebie burzę, chaos, krzyki rodziny, bliskich, znajomych w pracy. Ale jeśli ty teraz zrobisz ten krok, bo masz taką energetykę, to zburzysz jakieś rzeczy, które w kółko cię pogrążają i zrobisz coś nowego, coś innego, czego jeszcze nie znasz i czego możesz się uczyć, czyli budujesz następne D N A dla pokolenia. I warto tutaj skorzystać z tej wiedzy, tak? Nie przepracowywać w kółko tego samego, bo przodkowie już swoje przepracowali, tylko właśnie próbować działać w tym kierunku. Portal dla Ciebie to właśnie wolność. Wolność, uwolnienie się też od wpływu przodków rodu karmicznego. Co ten portal jeszcze może oznaczać? A mianowicie to, że otworzysz się na nowe wybory i W Twoim życiu otworzą się teraz drzwi do większej swobody działania i podejmowania decyzji. Właśnie ten rok to punkt, w który musisz świadomie wybrać nową ścieżkę, wolną od starych ograniczeń. Popatrz, jak to ładnie się uzupełnia. Karta ta sugeruje potrzebę albo możliwość uwolnienia się od czegoś, co cię więziło. Może to być jakaś toksyczna relacja, obciążająca praca, przestarzałe przekonania, czy też jakiś wewnętrzny strach. Ten portal będzie dla ciebie szansą na przekroczenie tej bariery. Wolność to także bycie w pełni sobą, bycie autentycznym. Ta karta też zachęca ciebie do porzucenia masek i oczekiwań innych, abyś mógł wejść w przestrzeń, gdzie twoja prawdziwa natura może się w pełni wykazać, wyrazić, pokazać. To też początek nowej ery. Oznacza to, że wchodzisz w nowy cykl życia, w którym twoim motywem przewodnim będzie właśnie wolność w sferze finansowej, emocjonalnej, duchowej, a także i geograficznej, czyli część z Was może się gdzieś przemieścić tam, gdzie zawsze chciała. To też możecie otworzyć się na nowe jakieś horyzonty, na nowe myśli, nowe idee, nowe doświadczenia, czy też jakieś podróże, zarówno te fizyczne, jak i umysłowe. Ta podróż może Cię właśnie pomóc poszerzyć postrzeganie świata i dać Ci więcej swobody myślenia. Plusy roku to mamy tutaj wesołość, czyli dużo rzeczy do zadowolenia. Małe rzeczy, które będą cieszyć, małe wspólne wypady w gronie najbliższych. Mimo tego osamotnienia znajdziesz też czas na takie yy, nietypowe wyjścia. Mogą być to zaproszenia na jakieś imprezy, ale wesołe, tak? Mówimy tu o wesołych, nie o smutnych rzeczach. A minusy: kobieta, wróg. Czyli jakaś baba się do ciebie przyczepi, uczepi, niezależnie czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, będzie ci coś wytykać, wypominać, mówić, działać na twoją szkodę. Zabezpiecz się przed nią po prostu. Zrób sobie jakiś talizman, żeby pokazał, że jesteś niewidoczny dla y, wszelakich wrogich zamiarów różnych osób. Warto coś takiego nosić przy sobie i będzie dobrze. No teraz nasz drugi rozkładzik, czyli co dla ciebie? Co dla ciebie ten rok przynosi, droga panienko? Co dla ciebie ten rok przynosi? Dobra. Co dla panienki ten rok przynosi?
Co dla ciebie, panienko? Mm, prędkość działania, proszę. Co dla domu? Co dla pracy? Co dla uczuć? Co dla zdrowia? Co dla przyjaciół i znajomych i prezenty od roku. Powiem tak, nie jest to ciekawy rok jako taki. Z paroma rzeczami trzeba będzie się niestety, ale zmierzyć. Co dla ciebie? Jest to rycerz mieczy. Prędkość działania, szybkość działania, odcinanie się od toksyków i toksycznych sytuacji. Trzeba będzie szybko zadziałać, bez zastanawiania się czasami w niektórych momentach. Masz na to radę, masz na to moc. Zobacz, jak on biegnie, jak on pędzi, bo tutaj spada coś, tak, żeby nie uderzyło. Więc ty będziesz zapobiegał jakimś katastrofom, czy zapobiegała, droga panienko. Ale ważne, pamiętaj, że czasami coś musi pierdyknąć, aby, osz-, aby oczyścić przedpole do czegoś nowego. Nie ratuj niczego na siłę. Po prostu odpuść, zrób tym razem coś inaczej. Dla domu, rodziny to tutaj masz tak, przeprowadzki, wyprowadzki, tak, przemieszczanie się, izolowanie się od toksycznej części rodziny, tak, jeszcze trochę żałowania, że coś takiego miało miejsce, ale powiesz dosyć, nie pozwolę więcej jeździć po swojej energetyce. Możliwe, że nawet przeprowadzisz się do całkiem innej miejscowości, byle z dala od rodziny. Ale to również właśnie będą kłótnie, swary w rodzinie i ty będziesz się jakby od nich izolować. Odsuniesz, nie będziesz brać w tym udziału. Tak? Powiesz, ja, mnie to nie dotyczy, mam was gdzieś. Po prostu. Niestety, ale w pracy będą się ciebie czepiać. Siódemka buław mówi o tym, broń swoich racji. Więc jakieś tam szczekające psy za twoimi plecami i tu jest powiedziane, nie daj się, odgoń, tak? Nie daj się zepchnąć gdzieś. Twardo postaw się, tak? No w pracy będzie ciężko, dużo osób czepiających się troszeczkę. W uczuciach natomiast masz zadowolenie, spełnienie, brylujesz. W relacjach też jesteś tutaj osobą numer jeden. Masz wsparcie od partnera, partnerki, a jeśli kogoś szukasz, masz szansę znaleźć, spotkać możesz tą osobę w podróży. Zdrowie. No niestety troszeczkę siądzie ci takie poczucie, nie powiem, że psychika, ale to też nie depresja, ale huśtawka nastrojowa. I takie poczucie przemęczenia, ale myślowego, Nie cielesnego, myślowego, spadki energetyczne. Tak? I tu trzeba będzie się troszeczkę podkurować, doładować energetycznie. Taki ból serca, ale z powodów niesłusznych jakichś rzeczy. I to będzie mocno na ciebie oddziaływać, a za tym idzie złe samopoczucie, przemęczenie, zmęczenie, chęć przespania wszystkiego. Stąd tamta samotność, tak? W kręgu przyjaciół. No okaże się, że niektórzy przyjaciele nie są przyjaciółmi, może dochodzić do kłótni z pięć na pięć. I tu właśnie jest powiedziane, pozwól temu pierdyknąć, tak? I znajdziesz sobie lepszy, fajniejszy krąg. A prezent od roku masz królową buław, czyli i masz moc dostawienia się temu wszystkiemu z wdziękiem, uśmiechem, radością. I niech inni się biją i kłócą, a ty i tak będziesz na wygranej pozycji. Błyszczysz, przyciągasz, działasz. Dużo sytuacji, w których się możesz wykazać i dadzą ci satysfakcję, a także korzyści. Korzyści czy to emocjonalne, czy to finansowe. Ok, no to teraz jeszcze trzecie, czyli koło roku. Czyli co tak mniej więcej w każdym miesiącu i warto wracać do takiego tego roku dwa tysiące dwudziestego szóstego i sobie przed każdym miesiącem zerknąć, co tam najważniejszego może się zdarzyć, po to, żeby być na to przygotowanym. I co dla Ciebie tu mamy, panienko? Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad i grudzień oraz sedno Twojego roku. No właśnie, sedno Twojego roku to zmaganie się z, ze swoimi wewnętrznymi, powiedziałabym w cudzysłowie, demonami, czyli w tym roku również jeszcze siedzisz nad jakimiś problemami, zastanawiasz się, jak je rozwiązać i w kółko wałkujesz te same sposoby, te same myśli, dajesz sobie jeszcze czas, a przez to zapijasz smutki, w cudzysłowie oczywiście powiedziane. Tymczasem nowe możliwości są tuż, tuż. Nowe możliwości są tuż, tuż. Jest to piątka pucharów dla tych, co znają się na kartach. I To wskazuje na to, że są pewne rzeczy, których nie dostrzegasz. Łap te nowe, nie bój się wyzwań, zadziałaj, pamiętasz? Szybko, działamy. Nie siedzimy, nie tkwimy, nie czekamy, aż on, ona się odezwie, albo aż on, ona się zmieni, albo ktoś tam z pracy da znać, bo tam się gdzieś zaczepiłeś, bo masz tą stałą pracę, którą gdzieś złapałeś. Szukaj nowej. Jeśli w tej ci źle, szukaj nowej pracy. Jeśli w tym związku ci źle, szukaj nowego związku, jeśli chcesz być w związku. Tak? Zmień coś i ten rok da ci ku temu wiele, pokaże ci, że są możliwości. No i tym bardziej masz koło fortuny, maga, więc czy z tego skorzystasz, to już zależy od ciebie. Wszystko będziesz mieć, tylko musisz podjąć decyzję. Styczeń. W styczniu zabawa, zadowolenie, spełnienie, radości, takie no chyba jeszcze świętowanie po nowym roku, karnawał, więc ty też będziesz się czuć w miarę lekko. Natomiast w lutym już przychodzą pyskówki, kłótnie. Ktoś może ci czegoś zazdrościć. Tak? Ktoś może ci czegoś zazdrościć i uważaj na ciosy w plecy, mogą być obgadywania. Niby tu cię chwalą, ale za plecami cię obgadują. Głównie to może dotyczyć pracy, klubu sportowego albo jak masz jakieś hobby, które jest związane z innymi ludźmi. W marcu plotki. Plotki, które będą do ciebie w jakiś sposób dochodzić, tak? Plotki, które mówią o tym, że coś jest na rzeczy i warto, jak dotrą takie plotki, warto je ucinać szybciutko, jeśli dotyczą ciebie. A jeśli gdzieś słyszysz o jakichś zwolnieniach, innych rzeczach, weź to. Pamiętaj, że w każdej plotce jest małe ziarnko prawdy. Weź to na tapetę, na poprawkę, dowiedz się u źródeł, co jest grane, tak? W kwietniu duży ruch, duże zmiany dla ciebie i to ty sam zdecydujesz o tym, żeby gdzieś ruszyć. Może to być jakiś urlop dla niektórych, wyjazd gdzieś, dla niektórych potrzeba zmiany pracy lub też przeprowadzka. Stwierdzisz, że najwyższa pora coś z tym fantem zrobić. W maju natomiast jesteś zadowolony, jest ci dobrze, jest fajnie, ale jeszcze czegoś ci brakuje. To jeszcze nie to, ale już takie czujesz, no wreszcie jest fajnie, ale, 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 ale miało być inaczej, miało być takie wow, wow, same fajerwerki. No nie da rady mieć samych fajerwerków. Osoby, które szukają kogoś, to w maju raczej jeszcze nie znajdą. I czerwiec.
I w końcu w czerwcu przychodzi uspokojenie, taka, takie życie codzienne, bez wzlotów, bez upadków, równowaga, co jest wskazane. Ale nie na długo, bo w lipcu okaże się, że na coś ci brakuje kasy, że albo pojawi się dodatkowy wydatek, no z reguły jakieś wakacje, tak właśnie, i tu mogą być jakieś dodatkowe wydatki w lipcu. No i będziesz się zastanawiać, starczy, nie starczy. W sierpniu natomiast przemęczenie, troszeczkę zdrowie ci zaszwankuje w sierpniu, mm, zmęczenie, bóle krzyża. Generalnie tutaj może i siadać psychika i mogą się wie-, wiele osób może się ciebie czepiać, to też będzie gdzieś tutaj mocno zaakcentowane, ale bardziej bym stawiała na przemęczenie organizmu, no ale mogą być różne sytuacje. We wrześniu odpoczynek, część z Was może, y, się rehabilitować, pójść na zwolnienie, pojechać do sanatorium, tak? Czy też po prostu odpoczywać najzwyczajniej w świecie. Dać czas sobie na przeczekanie, a kiedy będzie trzeba, to zadziałamy. Czas na relaksy. Może część z Was pojedzie na jakieś termy. W październiku dobre dogadywanie się z partnerem. Jeżeli kogoś szukasz właśnie w październiku, możesz kogoś poznać, tą bratnią duszę. Wspólne jakieś plany, działania, które przynoszą Tobie radość. W listopadzie w końcu stwierdzasz, dobra, koniec tego wszystkiego, mam dosyć, zabiorę życie w swoje ręce. W listopadzie jakby miarka się przebierze, zerwiesz jakieś więzy i otworzysz się na nowe możliwości, co zaowocuje tym, że w grudniu będziesz czuć się fantastycznie. Będziesz czuć, że ten ruch, który wykonałeś w listopadzie, był dobry, bo jesteś teraz pełen mocy, energii i wiesz, czego możesz się spodziewać od życia. Pamiętajcie, że ten rok budujecie na dziewięć lat. No i co? I teraz nasze czujki, tak? Patrzcie, ile macie czytań. Trzy rozkładziki plus czujki. No, ciekawie, ciekawie idzie nam to tutaj. I czuj numer jeden, czyli wasza droga do przeznaczenia, ta stara mapa. I co ta mapa chce wam powiedzieć? Że to właśnie teraz będziecie wytyczać nowe szlaki. Będziecie podejmować odważne decyzje, tak? I jest to dla ciebie rok pionierstwa. W tym czasie właśnie będziesz budował coś na nowo dla swojego życia. I to nie jest czas na oglądanie się za siebie, lecz na odważne decyzje, odważne kroki, by pójść w nieznane. Spotkasz na swojej drodze osoby i sytuacje, które są twoim przeznaczeniem, a decyzje, które podejmiesz w ciągu tych najbliższych dwunastu miesięcy, Wytyczą dla Ciebie szlak na następny dziewięcioletni cykl. Bądź więc śmiały, odważny i śmiało zapisz swoją własną mapę, to czego Ty oczekujesz, a nie cudzą. Tak? No i jakie mamy tu przesłania? Dzwon. Niespodziewana wiadomość, głośny fakt, który wstrząśnie życiem. Czyli coś takiego się zadzieje u Ciebie, które wstrząśnie Twoim życiem i trzeba będzie tutaj szybko zadziałać. Może stąd i ta karta szybkiego działania u Ciebie, dla Ciebie. Dalej. Nauka. Wiedza jest najlepszą obroną. Ucz się aż do ostatniego tchnienia, więc sprawdzaj przepisy. Jeżeli w coś wejdziesz, to sprawdzaj przepisy, szukaj wiedzy, szukaj zrozumienia. Nie, że Kasia powiedziała, Wojtek powiedział, tylko faktycznych przepisów, czy też umów, czy sprawdzaj coś u źródła. Smoki dla Ciebie szykują przepiękne dziesiątka kielichów, fantastyczne życie rodzinne, poukładane, złożone, spełnione. I tu będziesz czuć się po prostu, że wypoczywasz, tak? Ale to takie najbliższe otoczenie rodzinne, albo ty sam, tak? Ty sam możesz znaleźć partnera, jeśli szukasz, to właśnie w tym roku możesz znaleźć partnera na stworzenie rodziny. To najbliższy partner, najbliższe dzieci, nie nic dalej, tak? I rok przedstawia przed tobą nowe możliwości. Patrzcie, jak to ładnie współgra z tą mapą, tak? Następnie co mamy, to mamy mm, tajemnicę odbicia. Mamy takie magiczne lustro z okiem Horusa. Kto to wybrał? No to niech słucha. I co my tutaj mamy w tych tajemnicach lustra? To będzie rok wglądu w siebie. Ważna będzie prawda, mocno rozwinie się twoja intuicja. No i ważna będzie miłość, związki, relacje z innymi ludźmi. Tak? To właśnie w tym roku możesz się spojrzeć prawdzie w oczy, zarówno tej wewnętrznej, jak i tej dotyczącej twoich relacji. To będzie rok wspierania inicjatyw w miłości i odnalezienie własnej wartości. Twoja intuicja będzie bardzo, bardzo silna, więc zaufaj swojemu pierwszemu wrażeniu. Odpowiedzi, które szukasz, znajdziesz w swoim własnym odbiciu i w sercu. Pamiętaj, by dbać o siebie, bo tylko wtedy, kiedy jesteś w pełni szczęśliwy, możesz stworzyć silne nowe związki, podpisywać silne układy, umowy.
Pamiętaj, jak coś gdzieś ci jest źle, to najwyższa pora to wyautować ze swojego życia. I mamy tutaj ręka. Pomocna dłoń, wsparcie od bliskiej osoby, nowa współpraca. Wiatr. Ufaj swojej intuicji. Zobacz, jak to ładnie gra. Ona jest jak wiatr, którego nie widzisz, ale czujesz, że pcha łódź. Smoki chcą ci powiedzieć, diabeł, uważaj, coś może wodzić cię na pokuszenie. Nie ryzykuj. Tak? Nie ryzykuj, czy to romans, czy hazard, nie ryzykuj, tak? Umowa jakaś, która może wydawać się korzystna, taką nie będzie. I przestań czekać, najwyższa pora zacząć działać. Okay. I dla tych, co wybrali skarbiec obfitości, to co my tutaj, kochani, mamy? Skarbiec obfitości mówi o tym, że to rok dobrobytu finansowego. Mogą pojawić się nowe źródła dochodu, wpadniesz na jakiś nowy pomysł i on może przynosić też i dochody. Tak? Taki sukces materialny. To też jest czas sadzenia nasion, które przyniosą ci plon przez kolejne dziewięć lat. Tak? Pamiętaj, uwierz w te swoje nowe projekty, bo te odważne inwestycje we własne pomysły mogą ci przynieść zyski. Tak jak już wspomniałam, możesz spodziewać się nowego źródła dochodu, dodatkowego źródła dochodu, albo też podwyżki jakiejś, no, czy awansu. Nie bój się prosić o to, na co zasługujesz. Pamiętaj, że twój kufer jest otwarty dla ciebie. Możesz sięgać z obfitości finansowej, ale to ty musisz po te skarby sięgnąć poprzez działanie i zdecydowanie, a nie czekanie, aż samo spadnie z nieba. I dla ciebie sukces, awans, uznanie, zdobycie wysokiej pozycji. Proszę bardzo, nie walcz z prądem, który, gdy nie masz siły. Pozwól, by niespodziewane drogi cię niosły. Czyli nie walcz z ludźmi, kiedy nie wiesz, że możesz przegrać, że gadaniem to tylko pogorszysz sobie humor. Zostaw to, a samo się rozwiąże. I uwaga, właśnie teraz odkryjesz, kto ci szkodzi i z tą osobą zawalczysz. Niestety rok troszeczkę walki z innymi, bo ludzie będą zazdrośni w twoje powodzenie. No i pamiętaj, sprawiedliwie, bez oszukiwania w tym roku. To wtedy dopiero będziesz mieć. No i ostatnie, czyli piórko Feniksa, czyli moc Feniksa. I co to piórko chciało ci powiedzieć? To pióro niesie ze sobą potężne przesłanie takie odrodzenia. To dla ciebie moment całkowitej transformacji. To, co ci już nie służyło albo nie służy już teraz, spłonie. Spłonie po prostu w ogniu, ogniu Feniksa.
A ty staniesz się nową, silniejszą wersją siebie. Jest to czas na odpuszczanie starych lęków i ograniczeń. Masz prawo zaczynać od zera. Pamiętaj o tym. To nie jest nic straconego, ponieważ wniosłeś naukę. Wiesz już, jak nie robić albo czego nie robić, masz doświadczenie. Korzystaj z tego. Zacznij i rób inaczej. Twoje doświadczenia z przeszłości bowiem dały ci mądrość i moc Feniksa, by wznieść się ponad każdą przeszkodę. I właśnie w tym roku postawisz odważne kroki, które będą prawdziwym, spektakularnym, nowym początkiem dla ciebie. I masz tutaj pierścień, ślub, zakończenie ważnego etapu, trwałość, stabilizacja w relacji, czyli nowe początki, tak? Księżyc. Patrz na księżyc, gdy ci ciężko. Przypomina, że po ciemności nastaje światło. Czyli jeśli jest ci smutno i źle, pamiętaj o tym, że wszystko przemija. I dla ciebie też przeminie. As mieczy. Walczę o swoje, uczę się czegoś nowego, odkrywam coś nowego. Rok pełen działań. No i zmierzysz się z trudami życia, niestety, ale je pokonasz. Życzę cudownego roku i do usłyszenia na innych filmach kanału YouTube Wiedmiła Renata Gebo.